Poniosą wagę pięćdziesiąt osiem kilogramów, zaś jedyna klacz w stawce Jugra numer sześć pięćdziesiąt siedem kilogramów. Z wyścigu został wycofany koń numer jeden Dancing Baby oraz koń numer pięć Ostler. Ruszyły cała piątka. Z opóźnieniem wystartował, no trudno powiedzieć kto nawet, gdyż straszna mgła jest, ale na prowadzeniu Mały Książę, na drugiej pozycji Nordfront, trzeci Dako, czwarta idzie Jugra i na piątej pozycji Atar. Mały Książę, Mały Książę jest pierwszy, Mały Książę jest pierwszy, Mały Książę, drugi Nordfront, trzecie miejsce zajmuje Dako. Mały Książę z ogromną przewagą jest na pierwszym miejscu. Mały Książę, Mały Książę, Nordfront, Dako i Atar. Mały Książę, Nordfront, Dako i Atar. Mały Książę, Mały Książę ma przewagę, Mały Książę jest pierwszy, Nordfront, Mały Książę, Nordfront, Dako i Atar. Mały Książę, Mały Książę, Mały Książę nie przegra już tej gonitwy. Mały Książę jest pierwszy, na drugim miejscu Nordfront, trzecie miejsce zajmuje Dako, czwarty jest Atar i na piątej pozycji za całą stawką Jugra. W gonitwie drugiej swobodnie do celownika po zwycięstwo zmierzał Mały Książę, trenowany przez Andrzeja Walickiego i dosiadany przez dżokeja Tomasza Kluczyńskiego. I zatwierdzony wynik biegu drugiego. Koń pierwszy numer trzy Mały Książę, koń drugi numer dwa Nordfront, koń trzeci numer siedem Dako, koń czwarty numer cztery Atar i koń piąty numer sześć Jugra. Czas gonitwy minuta dwie i trzy dziesiąte sekundy, ćwiartki trzydzieści jeden i cztery, trzydzieści i dziewięć dziesiątych sekundy. Styl zwycięstwa dowolny, odległości na celowniku sześć, dwa i pół, dwa i pół, osiem długości. Gonitwa czwarta rozegrana zostaje na dystansie tysiąca metrów i przeznaczona jest